No, dawno, pamiętam
Witam, witam Heniu. Witam, cześć. Ty
Wyglądasz, jak wyglądałeś.
Tak, ale ty przybiało, ale poznaję.
Tak, tak.
Albo oglądam zdjęcie, bo tak bym nie poznał.
Byś nie poznał?
Nie.
Nie, no ja...
Ale teraz tak.
Henka, Henka, Henka to jest...
Nie, ale ja się robię te zdjęcia wszystkie.
Aha, na zdjęciach. Tak, tak.
Józef wygląda, jak wygląda.
Tak,
Poznaj.
To widać, że to starosta.
Jurek Usarek, który odpowiada, i będzie w tej chwili, jest, mówię, zorganizował, załatwił, dzięki mu wielkie za tablo, będzie w tej chwili miał swoje 5 minut. Mów.
Więc proszę kolegów, ja tylko powiem jedno, zanim obejrzycie te zdjęcia wszystkie razem zebrane, to powiem tak, one wszystkie nie były w jednakowym formacie, tak jak Staszek Szydłowski tam zapodał. Były w różnych układach, w różnych formatach elektronicznych i w różnej jakości. Udało się to wszystko tak zgromadzić, żeby wyszły z tego dosyć jednolite zdjęcia. Myśmy się zastanawiali również nad tym, <clears throat> czy będzie tło, czy jakieś ewentualnie na białym tle, czy też ewentualnie cokolwiek obrabiać. Stanęło na tym, że ponieważ zdjęcia współczesne były w wielu przypadkach sytuacyjne, to znaczy na tle swojej jakichś tam domowych warunków czy innych, żeby na tym tle one się nie zlewały z tłem, które tam jest zastosowane, to myśmy z laboratorium uzgodnili, że trzeba będzie dokonać pewnego retuszu, to znaczy Tło, na którym dana osoba występuje, jest tam wygumkowane elektronicznie. Także proszę się temu nie dziwić, bo to była forma przyjęta do tego, żeby wszystkie zdjęcia były w jednolitej formie, przybliżonej do tego, co Staszek zaproponował. I teraz po kolei, proszę Państwa, ja będę wręczał zdjęcie i płytę. One są według alfabetu poukładane, żebym się nie pomylił, wobec tego Andrzej Bocheński jest na początku.
Nie
Andrzej Bocheński.
Bocheński.
widziałem go jeszcze.
Gdzie jest Andrzej?
Andrzej gdzieś tu był.
Dobra, to tutaj będzie.
Doprowadzić go?
Przyjdź.
Jak się nazywa?
Andrzej Chojnowski jesteś. Andrzej Chojnowski jesteś. Proszę, Andrzej. Siadaj. Siadaj. Możesz. Następny w kolei jest według alfabetu Czajkucki Janek. Janek Czajkucki jest.
Z lewej.
Jurka.
Wyciągnij łapę tam.
Jurek? Andrzej Bocheński się pojawił.
Tak, Andrzej.
Tu.
Andrzej jest.
Andrzej, tak.
Andrzej, to jest twoje. Krzysiek Gutak jest. Gdzie jest Krzysiek?
Jest, no siedzi koło ciebie.
Zbyszek. Jest. Ja oglądam się. Zygmunt. Zygmunt Kołodziej jest. Jest tutaj Kołodziej czy
Głośno, bo wiesz, trochę ze słuchem strajkują.
To Zygmunta Zagaja. Zygmunta Zagaja, bo on jest.
Zygmunt Kołodziej, proszę.
Dziękuję.
Witam bardzo serdecznie naszych przemiłych, szanownych gości, którzy zgodzili się również dzisiaj do nas dołączyć. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję panu dziekanowi Wydziału Oceanotechniki i Okrętownictwa Politechniki Gdańskiej, panu profesorowi Januszowi Kozakowi, za umożliwienie nam dzisiejszego właśnie tu spotkania. Również serdecznie witam z wielką radością i wzruszeniem pana profesora Lecha Kobylińskiego, Serdecznie witam pana doktora Adama Rumianowskiego, jak również panów doktorów Jacka Jetmara i Tadeusza Korzęckiego. Mieliśmy i mamy nadzieję, że przyłączą się do nas jeszcze następni zaproszeni goście, a to nasi również asystenci w tym czasie, gdy byliśmy, ale nie zjawili się. Powiem tylko dla formalności, że zaproszenia zostały wystosowane dla pani Stefanii Madejskiej-Gaskiej, dla pana Stefana Figlarowicza, dla kolegi naszego o rok starszego pana Zygmunta Chorenia, jak również pana magistra Lucjana Woźniaka, który w tym czasie, jak studiowaliśmy, miał kontakt, jeżeli się nie mylę, z zespołem Flamingo. No ale nie dotarł. Choć widzę, a nie, to nie, to tak cały czas troszkę opóźniłem rozpoczęcie. Dostaliście, koledzy, najbardziej aktualną listę absolwentów. Mówię do kolegów, jest tam spora grupa osób, które nie mogli dołączyć do nas dzisiaj, po prostu nie żyją. Również wystarczy wyjść na hol i zobaczyć twarze nieżyjących już dzisiaj naszych wykładowców, profesorów, docentów, asystentów. Chciałbym prosić o powstanie i minutą ciszy uczcić ich pamięć. Dziękuję bardzo. A teraz jest mi bardzo miło prosić o naprawdę już nie takie oficjalne, może takie właśnie zbyt, jak to powiedzieć najlepiej, nie wiem, słów mi brak, ale jakie? Dęte, o, dęte. Wystąpienie. Proszę teraz o zabranie głosu już w ramach tak zwanych wspominek pana profesora Lecha Kobylińskiego.
Dziękuję za to udzielenie mi głosu, że tak powiem, ale no nie byłem w ogóle przygotowany na to, na jakieś dzisiejsze przemówienia. Natomiast muszę wszystkim serdecznie podziękować za to zaproszenie, dlatego że zawsze no, jest jakimś takim przeżyciem, powiedzmy sobie, to, że się człowiek spotyka z ludźmi, którymi miał do czynienia 45 lat temu, <laughs> prawda? No i oczywiście nie mogę powiedzieć, że wszystkich pamiętam. Pamiętam niektórych panów, a wszystkich tych, z którymi się stykałem później, prawda, bo z wieloma panami się spotykaliśmy później w różnych okolicznościach. I niektórzy z was pracowali potem w katedrze albo w ogóle na Politechnice w innych katedrach i tych oczywiście pamiętam najlepiej, bo z nimi się długo już pracowało, albo w Polskim Rejestrze Statków, czy w jakichś innych instytucjach, z którymi miałem do czynienia. Także no, tych oczywiście panów dobrze pamiętam, ale i pozostałych no to sobie pewnie będziemy przypominali, <laughs> prawda, bo to <laughs> coś tam z tyłu mózgu zawsze jest, prawda, człowiek to pamięta, chociaż twarze się zmieniły po 45 latach niestety. <laughs> Także tak. Więc chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować za to zaproszenie i no, zawsze wiążą się z tym wszystkim jakieś wspomnienia. Ja nie mogę powiedzieć, że miał akurat szczególne wspomnienia z tym rokiem. Prawdopodobnie tak, ale ponieważ <laughs> miałem do czynienia z kolejnymi latami, którymi panowie, inni koledzy, prawda, kończyli, czy wcześniej, czy później. I jak dostałem to zaproszenie, to pytałem się przede wszystkim, czy kto jeszcze był na tym roku, bo mam sporo przecież znajomych w przemyśle okrętowym i byłych studentów i takich, którzy pracowali, prawda, niektórzy jeszcze pracują ze mną, niektórzy panowie, prawda, którzy, no ale akurat nie z tego roku, tak, nie z tego roku, ale kilka osób ciągle jeszcze, tak powiem, pracuje ze mną i współpracuje ze mną w różnych sprawach, a przede wszystkim w tym ośrodku w Iławie, który ciągle jest czynny, ale oczywiście on inaczej. Jeśli panowie pamiętają to sprzed 45 lat, no to oczywiście jest zupełnie co innego w tej chwili i czym innym się zajmujemy. No ale także no nie wiem, jakie tutaj wspomnienia, że jeszcze pracuję i <laughs> dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo. Gratulujemy oczywiście zdrowia i tej wytrwałości w pracy. Teraz zgodnie z tym naszym programem proszę o zabranie głosu pana dziekana Janusza Woźnickiego.
Kozak. Ponieważ zostałem już, szanowni panowie, państwo, moi starsi koledzy, zostałem defektologii.
Andrzej.
Dzieło profesora Dempfera jeszcze w sensie inwestycyjnym. Takich hal w projekcie pierwotnym wydziału miało być 5, one miały tam w tamtą stronę rosnąć, ale już ich nigdy nie będzie, bo tam wyrósł Wydział Elektroniki, czasy się zmieniły. No tutaj, jak widzicie, są takie uniwersalne stanowiska, na których możemy poustawiać silniki, możemy poustawiać konstrukcje. Mamy taki bardzo dobry system prawie agronomiczny, możemy zadawać obciążenia bardzo szeroko, bardzo szeroko do końca jeszcze przetuptanych, przeanalizowanych wszystkich właściwości tego. Nie ma też do końca jeszcze przepisów, które pozwalają to stosować. A żeby to zastosować, trzeba udowodnić, że jest dobre. Więc my co i rusz zdobywamy jakieś pieniądze. Tam w tej liście tych projektów były takie 5 takich projektów poświęconych właśnie temu i troszeczkę kontynuujemy jeszcze bardziej. W 2000 roku braliśmy udział w takim bardzo dużym projekcie unijnym, kilkunastu partnerów, trzyletni projekt. I myśmy tu mieli bardzo duży hydrograf, przecież taki sam miejscu. Chcieliśmy różnego rodzaju, przeszło 80, jak się panowie obejrzycie, tam takie zardzewiałe stoją, to jest z roku 2002, tam wybaczaliśmy takich płytnicami w różnej konfiguracji usztywnień, wypełnienia, a potem sprawdzaliśmy, czy modelowanie teoretyczne jakby daje wyniki zgodne z tym, co tu widzimy. To, co widzimy tutaj, to jest efekt innego projektu, ta wielka sekcja szara. To jest efekt innego projektu, mianowicie pojawił się pomysł, <clears throat> żeby statki o pojedynczym poszyciu, te, które mają zbiorniki denne, teraz już nie wolno, ale takich statków jeszcze kiedyś w ramach tych swoich prac robili wodolot na pedały na przykład. I rzeczywiście on wychodzi na płaty, jak dwóch ludzi się przyłoży do pedałów, to on po prostu wychodzi na płaty i płynie na płatach.
Hydrodynamicy to nie chcieli uwierzyć.
Tak, ale mamy zdjęcia i filmy.
Powiedzieli, pokazali gest Kozakiewicza, że studentom to wyjdzie.
Tak.
Studenci siedli. Tych dwóch mocniejszych i wyszli z wody.
To znaczy za drugim podejściem, za pierwszym podejściem płaty źle zrobili i tracił stateczek, jak wychodził do góry, bo po prostu tam była, to nie moje, tam była ta opcja, że po prostu zaczynał się kiwać, ale potem zmienili na V i pięknie, pięknie na Motławie jest film, jak po prostu wychodzą na te płaty.
Tak. Tak. Bywają bardzo dobrzy studenci.
Znaczy umiemy ich zapłodnić, że tak powiem, prawda? No nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Mamy tutaj oczywiście, tu zajęcia się odbywają ze spawalnictwa, różne dyplomy robią tu ludzie. W tej chwili korzysta gościnnie właśnie katedra tych pojazdów podwodnych. To jest stanowisko, testują tutaj takie stanowisko, które będzie montowane na okręcie wojennym do właśnie zasobnik do transportu, stawiania i operowania tymi pojazdami, do jakby spuszczania do wody w dowolnych warunkach. Jakieś testy tu mają robić. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem do końca.
Posłałem.
Politechnika to promuje Politechnikę Warszawską i nie wymieniam wszystkich, jest ich kilkanaście. No i to jest też przypomnienie rocznicy 95. powstania ZSL-u w Gdańsku i 80. rocznicy powstania Akademickiego Związku Morskiego. No i teraz bardziej o stowarzyszeniu.
Tam w tym
Jeden z
Ale to jakbyś
Wszystkie te zdjęcia, jakie wtedy udostępniłem im jako pierwszym, to on je wszystkie skompresował i systematycześmy tam to dorabiali. Część tych zdjęć została wykorzystanych oczywiście w laboratorium już, bo to była nawet robota techniczna.
Tam są wódeczki i każdy robi self-service.
Także Rafał udział jest tam oczywiście ewidentny i proszę też tutaj składam mu podziękowanie w imieniu oczywiście nas wszystkich.
Tu na razie nie ma minuty. Tak?
Co my pijemy?
Ja to wolę wino.
Profesora, tobie dziękuję.
Nie popłyniemy. Nawet na jakiejś nowej wersji. Bo zanim by go wybudowali, to się... Nie chcę mówić.
A niedawno nowa wersja się rozbiła. Ty słyszałeś?
To?
No, ten włoski.
Tak, no tak.
No, to jest nowa wersja Titanica.
Nie no. Słuchaj, tam można było dopłynąć do...
Tam było tak. Nie okrętowcy byli, tylko kapitan zawibatował.
Nie jestem. O,
Tamten też zawibatował.
Słuchaj, jest tu wszędzie, chodź.
No właśnie.